Kultura dostępna w kinach, projekt, na który zapraszam wspólnie z Narodowym Centrum Kultury. Dzisiaj film Dariusza Roguckiego Opiekun. To jest tytuł wpisujący się w pojawiające się na polskich ekranach od kilku lat na pewno, czy nawet dłużej, filmy o tematyce okołoreligijnej, jawnie okołoreligijnej. I one łączą w sobie zarówno fakturę fabularną, oglądamy na ekranie popularnych, znanych, cenionych mniej lub bardziej aktorów, z dokumentalistyką, czyli z przybliżeniem postaci, o której dany film opowiada, wykorzystaniem archiwaliów. Film Opiekun pasuje do tej grupy filmów. Ich rola, ich funkcja, ich znaczenie polega również na tym, że wybierając się na ten film, raczej nie zakładamy, że doznamy wyjątkowego olśnienia artystycznego, przeżycia stricte filmowego, co raczej poszerzymy swoją wiedzę na temat postaci ważnej dla polskiego czy światowego Kościoła, wzbogacimy swoje doświadczenie duchowe. Takie było założenie twórców filmu Opiekun. Oglądamy tutaj sytuację rodziny, małżeństwa zmagającego się z pierwszym poważnym kryzysem. Grają dziennikarza, rolę dziennikarza, głównego bohatera tego filmu gra Rafał Zawierucha, którzy wchodzą i ta historia wchodzi w sukurs historii biblijnej, opowieści o świętym Józefie, mężu Marii Panny, który zdecydował się być ojcem Jezusa Chrystusa. Nie chcę wchodzić w jakieś zawiłości biblijne, biblistą nie jestem, znawcą postaci świętego Józefa również nie, natomiast jak mi się zdaje, jeżeli się nie mylę, intencją twórców filmu Opiekun było sprawienie, że te mitotwórcze, kulturotwórcze postaci z Biblii są bardzo współczesne. To znaczy i dzisiaj, i w 2023 czy 2024 roku możemy odnosić się do wyborów moralnych opisanych w Biblii i to na samym szczycie najsławniejszej książki księgi wszechczasów, że święty Józef może być również jakimś wzorcem postępowań dla współczesnych młodych ludzi. Opiekun w kulturze dostępnej w kinach, serdecznie zapraszam.